Nie na żarty pyta, a takie awokado jak pokroić? Ano już wam pokazuję. Tylko zanim krojenie, to powiem wam, jak takie awokado wybrać, żebyście mieli pewność, że będzie w porządku. Jak wybieracie sobie je na półce, to naciskacie dookoła szypułki. Jak jest miękkie, takie gąbczaste, to znaczy, że na 99% będzie w porządku. Ale do rzeczy, kroimy. Najpierw pozbywamy się szypułki. Wbijamy nóż i kręcimy dookoła. Teraz robimy sobie twist i otwarte. A jak się pozbyć pestki? No przemocą. Wbijamy nóż, przekręcamy, wyciągamy i gotowe. I teraz są dwa sposoby, w zależności jak potrzebujecie je pokroić. Albo wbijacie sobie łyżkę i delikatnie przy skórce jedziecie dookoła, wyciągacie i przekładacie na dechę. I teraz możecie sobie pokroić na przykład takie fajne, cienkie plasterki. A druga fajna opcja, jak chcecie kosteczkę, to po prostu bierzecie nóż i delikatnie przy skórce, tak żeby jej nie przeciąć, robicie sobie wzdłuż paski, obracacie o 90 stopni i teraz w drugą stronę, żeby powstała kostka. I podobnie jak wcześniej, wbijacie łyżkę przy skórce i wyciągacie awokado od razu pocięte na kostki. I jak jesteśmy w temacie awokado, to od razu Wam pokażę, jak je przechowywać. Na przykład jak zostanie Wam taka połówka, zostawiacie pestkę, dookoła delikatnie sokiem z cytryny, smarujecie, przykrywacie sobie folią i macie 100% pewności, że nie będzie wysychać i nie będzie czernieć. No i teraz już wiecie, jak wybrać, pokroić i przechowywać awokado. Mam nadzieję, że tutorial się przyda. Jak macie inne kuchenne pytania, to zapraszam w komentarze. Wpisujcie je tam, ja odpowiadam i widzimy się następnym razem. Piona!